własnych ekranach trzy punkty za zwycięstwo w gonitwie trzeciej. A za chwilę już wyścig numer cztery, w którym dwaj juniorzy zaprezentują się na torze po raz drugi. Mowa tutaj o Szymonie Woźniaku z bydgoskiej Polonii i o Kacprze Gomólskim z Azotów Tauronu Tarnów, a seniorzy będą na torze po raz pierwszy, ale za to jacy seniorzy? Janusz Kołodziej, który będzie reprezentował tarnowskie Jaskółki, i Krzysztof Buczkowski, lider zdobyczy punktowych w bydgoskiej Polonii od początku sezonu dwa tysiące dwunastego. A więc Kołodziej i Gomólski kontra Woźniak i Buczkowski. Tutaj widzieliśmy trójkę z Bydgoszczy: Andrzeja Polkowskiego, Jacka Woźniaka i Mikołaja Curyło, cały czas analizujących to, co dzieje się od początku tego spotkania. Bardzo ważny wyścig przed równaniem toru. Najdłużej każe na siebie czekać Janusz Kołodziej. Aktywny cały czas też w parku maszyn Marek Cieślak. Z pierwszego pola startowego Janusz Kołodziej. Obok niego Szymon Woźniak w kasku niebieskim, w czerwonym Krzysztof Buczkowski i w białym Kacper Gomólski. Nie kwapią się zawodnicy obu drużyn do tego, aby jakoś szczególnie szybko ustawiać się pod taśmą maszyny startowej. Celebrują ten moment do ostatniej chwili. Najdłużej każe na siebie czekać Krzysztof Buczkowski. On z czwartego pola. Już pokazali w poprzednich wyścigach zawodnicy z tego pola, że można z niego dobrze startować od początku zawodów. I pokazuje to teraz także Krzysztof Buczkowski, ale najlepiej Kołodziej, który tam od razu postanowił pokrzyżować plany Krzysztofowi Buczkowskiemu. Świetnie dołączył do tego także Kacper Gomólski. Nie było miejsca na wyjściu z pierwszego wirażu dla Krzysztofa Buczkowskiego i teraz to goście z Tarnowa na podwójnym prowadzeniu, wręcz po profesorsku rozwiązany ten pierwszy wiraż w wykonaniu Janusza Kołodzieja i Kacpra Gomólskiego, ależ napędził swój motocykl przed momentem Krzysztof Buczkowski. Na czwartym miejscu jedzie dzisiejszy jubilat, a więc Szymon Woźniak-Buczkowski po zewnętrznej atakuje bardzo odważnie drugą pozycję i wywalczył ją kosztem Kacpra Gomólskiego, ale junior Azotów Tauronu Tarnów jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Teraz spróbuje wejść pod łokieć lidera Polonii Bydgoszcz, ależ opanował już chyba sytuację Krzysztof Buczkowski. Kolejny fantastyczny wyścig, który za chwilę zakończy się zwycięstwem Janusza Kołodzieja.
I Azotów Tauronu Tarnów cztery do dwóch. Fantastyczna rywalizacja na dystansie czterech okrążeń. To jest żużel, jaki chcemy oglądać i to jest żużel, który oglądamy w Enea Ekstralidze na ekranach T V P Sport. cztery do dwóch dla gości z Tarnowa, którzy odrabiają straty. Jest trzynaście do jedenastu dla bydgoskiej Polonii.
Bardzo ładnie został przez Tarnowian rozprowadzony pierwszy łuk. Mimo to, że Krzysztof Buczkowski wygrał start, to jednak Janusz Kołodziej nie pozwolił, wyniósł się szeroko. Następnie zorientował się, że Krzysztof przyciął pod niego. Tutaj bardzo ładnie to widać, ale wykorzystał lukę i wszedł jeszcze pod Krzysztofa Buczkowskiego Kacper Gomólski. To spowodowało, że Kacper wychodząc bardzo blisko krawężnika, Janusz Kołodziej troszeczkę szerzej, Krzysztof Buczkowski nie miał możliwości specjalnie wyprzedzenia ich z wyjścia, a na to się prawdopodobnie szykował. Natomiast odczekał moment, kiedy Kacper Gomólski wykorzystał swoją nieuwagę, nie zamknął, mówiąc w takim języku żużlowym, do płotu i przemknął bardzo szybko, prostując bardzo ładnie motocykl w odpowiednim czasie przed jeszcze mało doświadczonego Kacpra Gomólskiego. Niestety Janusz Kołodziej był już poza zasięgiem. Niestety Szymon Woźniak, mimo to, że obchodzi tutaj swój jubileusz, musiał zamknąć stawkę, ale nie było to zamknięcie stawki takiej całkowicie bezradnej. Mimo to cały czas jechał w kontakcie, gdyby cokolwiek się wydarzyło, był na tyle blisko, że również o punkty mógł jeszcze powalczyć.
Janusz Kołodziej i Maciej Janowski zwycięzcami swoich wyścigów dla Azotów Tauronu Tarnów, a w bydgoskiej Polonii za chwilę zobaczymy zdobycze punktowe. Tutaj narada, jak widzimy, Marka Cieślaka z, ze wszystkimi jaskółkami, które chciałby Marek Cieślak, aby fruwały jeszcze nieco wyżej na